Dlaczego jesteś miłym facetem? Jesteś miłym facetem dlatego, że masz tak zwany program miłego faceta. Co to jest program? Tak jak komputer ma program, tak samo nasz mózg ma program. Ma różne programy. I teraz, kiedy masz program miłego faceta, to my zawsze żyjemy zgodnie z tymi programami. I teraz, kiedy ten program kieruje naszym życiem, to my po prostu postępujemy zgodnie z tym programem. I nie ma od, od tego ucieczki. Może w tym momencie jesteś po relacji, po związku, w którym zostałeś oszukany. I teraz siedzisz sobie, myślisz sobie, dlaczego po raz kolejny zostałem oszukany? Dlaczego jestem taki miły? Dlaczego jestem zbyt dobry dla ludzi, a później wychodzę na tym najgorzej? No właśnie, bo kieruje tobą program. Jeszcze raz powiem. Teraz jak wychodzić z tego programu, mówię na tym kanale. A więc jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, dopiero zobaczyłeś ten film, to oczywiście subskrybuj ten kanał, zostaw komentarz, bo w tym momencie ja będę więcej filmów wrzucał. Jest tutaj ponad sto, dwieście chyba już filmów na kanale, a więc jeżeli interesuje Cię ten temat, kiedy subskrybujesz, będziesz mógł oglądać te materiały. Tam mówię o różnych przyczynach właśnie tego, że mężczyźni są mili, miłymi facetami. Ja sam się zmagałem, oczywiście cały czas nad tym pracuję, ale to, co mogę powiedzieć ze swojego doświadczenia, to jak teraz się czuję, a jak to wyglądało między innymi tak dwa trzy lata temu, jest ogromna różnica. Ale jak to zrobiłem? Po prostu wykonałem te kroki, o których mówię na tym kanale. A więc jeżeli interesuje Cię, jak wyjść z tego syndromu, jak pracować nad sobą, co robić, znajdziesz tutaj na tym kanale. Pozdrawiam.